Niemal codziennie zagraniczne i polskie media dobiegają wieści o śmierci kolejnej znanej osoby. Na początku tygodnia było głośno choćby o śmierci 90-letniego aktora Davida McCalluma. A tym razem mamy do czynienia z niejako jeszcze większą tragedią, ponieważ odeszła osoba niemal dwa razy młodsza. Nashawn Breedlove miał 46 lat i był popularnym raperem, autorem tekstów, piosenkarzem i aktorem. O jego śmierci we wzruszającym wpisie poinformowała matka: z ciężkim sercem dzielę się wiadomością o śmierci mojego ukochanego syna. Wielu z was znało go pod pseudonimem Lotto lub Ox, te określenia odzwierciedlały jego odporność i determinację. Był raperem, piosenkarzem, autorem tekstów i aktorem. Nikt nie mógł podważyć jego talentu, wyznała kobieta za pomocą mediów społecznościowych. W świadomości postronnych słuchaczy, ale też wielu fanów hip-hopu, Ox zapisał najmocniej swoim występem w kultowym filmie 8 Mila. To właśnie on pojedynkował się na wersy z postacią graną przez Eminema w słynnej scenie freestyleu. Już wtedy nie brakowało głosów, że choć wyroki fabuły musiały podyktować zwycięstwo głównego bohatera, Jimmy'ego B. Rabbita Smitha, to wers wykonany przez Breedlovea był w rzeczywistości lepszy. Taki sentyment w pożegnalnym wpisie opublikowanym już po śmierci Ox, a wyraził choćby inny raper Mickey Factz. W trakcie swojej kariery Nashawn Breedlove wziął też m.in. udział w nagraniu piosenki do soundtracku filmu The Wash. Hip-hopowa myjnia. Wystąpił w nim u boku dwóch sław gatunku, Dr. Dre i Snoop Dogga. Do wiadomości publicznej nie podano dokładnej przyczyny śmierci muzyka. Serwis TMZ podaje jednak, powołując się na źródła z rodziny gwiazdora, że Breedlove zmarł we śnie w nocy z niedzieli na poniedziałek. Podobno nawet jego najbliżsi nie znają dokładnych okoliczności zdarzenia i na razie skupiają się na żałobie. Zobacz też, nie żyje znana aktorka. Przed śmiercią okradła własną matkę. Nie do wiary, jak dziś wygląda córka Eminema. Co za kształty, nie żyje legenda sportu i dwukrotna mistrzyni olimpijska. Nie do wiary, co wyznała po latach.